Cześć widzowie! Ostatnimi czasy średnio raz na dziesięć miesięcy publikowałem dla Was materiał o wszystkich nawiązaniach popkulturowych, jakie pojawiały się w następujących po sobie kolejno częściach Shreka. I jako że do tej pory udało mi się przerobić pod tym kątem trzy pierwsze części tej animacji, to dzisiaj kontynuując i jednocześnie jak na razie kończąc tę serię, chciałbym przedstawić Wam wszystkie nawiązania popkulturowe, jakie pojawiają się w czwartej części tej bajki, czyli oczywiście Shreku Forever. Zaczynamy! Już na samym początku Shreka Forever pojawia się coś, co można uznać za reinterpretację występującego już w sadze motywu, kiedy to Rumpelstilskin, przeglądając historię Fiony, czyta dalszą część tej samej opowieści, którą na początku pierwszej części sagi przeglądał w toalecie Shrek. A jako że na tym etapie dzieło DreamWorksa było już na tyle popularne, że samo mogło i zapewne stanowiło już źródło wielu nawiązań popkulturowych, to myślę, że spokojnie wystarczyłoby to do tego, by zaliczyć to do dzisiejszej listy. Niemniej jednak jeśli ktoś się z tym nie zgodzi, no to ponownie tak samo jak w części pierwszej, mamy tu do czynienia z nawiązaniem do tego, w jaki sposób rozpoczynały się klasyczne baśnie Disneya. Sam główny motyw tej części Shreka, czyli próba odmiany rzeczywistości za sprawą eksperymentowania z czasem, był z kolei wielokrotnie wykorzystywany w innych historiach, takich jak chociażby filmy pod tytułem Powrót do przyszłości czy Wehikuł czasu, a powtarzające się w kółko bardzo podobne sytuacje z codziennego życia Shreka, których świadkami jesteśmy na samym początku tej części, to nawiązanie do filmu pod tytułem Dzień Świstaka z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, opowiadającego o telewizyjnym prezenterze prognozy pogody, który przyjeżdża do małego miasteczka, by zrelacjonować tytułowy Dzień Świstaka i z niewiadomego powodu zostaje uwięziony w pętli czasowej, powtarzając ciągle ten sam dzień. Natomiast motyw oddania przez Shreka Rumpelstiltskinowi jednego dnia ze swojego życia, który okazuje się dniem jego narodzin, nawiązuje do dosyć starego filmu z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku pod tytułem To wspaniałe życie, którego fabuła orbituje wokół załamania nerwowego głównego bohatera nazywającego się George Bailey oraz wizji zesłanej mu przez jego anioła stróża, który chciał mu pokazać, jak świat wyglądałby bez niego. Warto również zwrócić uwagę na fakt, iż podjeżdżająca codziennie na bagno w celu obserwowania życia ogrów karoca z turystami nazywa się Star Tours Chariot, co jest bezpośrednim nawiązaniem do jednej z atrakcji w Disneylandzie, inspirowanej napisanym przez George'a Lucasa filmem krótkometrażowym z uniwersum Gwiezdnych Wojen o tym samym tytule. Podobnie Rumpelstilskin już po podpisaniu kontraktu ze Shrekiem i zostaniu królem za Siedmiogór Ogrodu, w jednej ze swoich gniewnych peruk ma przypominać Heat Misera, czyli władającego ogniem antagonistę zanimowanego filmu Rok bez Mikołaja z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, albo Syndroma, a więc jednego z głównych przeciwników Rodziny Iniemamocnych.
Jeśli zaś chodzi o wszystkie wiedźmy pozostające na jego usługach, to nie tylko wyglądają one jak zła czarownica z zachodu znana z opowieści pod tytułem Czarnoksiężnik z krainy Oz, ale również tak samo rozpływają się pod wpływem wody, a jedna z nich w pewnym momencie cytuje nawet swoją oryginalną odpowiedniczkę, powtarzając charakterystyczne dla niej słowa o treści co za świat. Jeden z cytatów nawiązujących do innego dzieła popkultury zostaje też użyty przez Shreka w rozmowie z Osłem, gdy ten próbuje go przekonać, że z powodu podpisania przez niego kontraktu jutra już nie będzie, co jest dosłownie zapożyczeniem frazy użytej przez Apollo Creeda próbującego zmotywować do walki Rockiego Balboę w trzeciej części filmu pod tytułem Rocky. Wracając jednak do motywów zaczerpniętych z literatury, to wezwany przez Rumpelstiltskina do schwytania ogrów szczurołap jest inspirowany postacią z napisanego przez braci Grimm trzynastowiecznego opowiadania o fleciście z Hameln, który podobno był w stanie uwolnić to dolnosaksońskie miasto od plagi szczurów za pomocą muzyki płynącej z posiadanego przez niego czarodziejskiego fletu. Z kolei utwory, które szczurołap wykonuje, by kontrolować najpierw czarownicę, a później ogry, to piosenka zespołu Beastie Boys pod tytułem Sure Shot oraz wyprodukowana przez Michaela Simpsona kompozycja pod tytułem Shake Your Groove Thing. Co ciekawe, sam Rumpelstilskin również pochodzi z jednej z baśni braci Grimm, opowiadającej właśnie o złowrogim Karle, który w zamian za pomoc córce króla wymógł na niej obietnicę, że odda mu ona swoje pierworodne dziecko. Jednakże w Shreku w swojej królewskiej odsłonie może on przypominać trochę zarówno francuskiego Napoleona, jak i Ernsta Stavro Blofelda, czyli szefa organizacji terrorystycznej Widmo, znanego również pod pseudonimem numer jeden i jednego z głównych antagonistów z serii filmów i książek o Jamesie Bondzie. Szczególnie z uwagi na nieodłącznie towarzyszącą mu gęś o imieniu Fifi, która przywodzi na myśl białego kota, tak samo wiernie towarzyszącego Blofeldowi. No i tak właściwie to już wszystkie popkulturowe nawiązania, które udało mi się znaleźć w Shreku Forever. Ten odcinek jest dosyć krótki, bo w tej części tego typu nawiązań jest zdecydowanie najmniej, ale na dniach wleci sklejka z analizą wszystkich części, która będzie trwać gdzieś w okolicach trzydziestu minut, także myślę, że ogólnie kontentu związanego z tym tematem jest całkiem sporo. Ja tymczasem dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka, a jeśli jesteście zainteresowani moimi pozostałymi materiałami dotyczącymi Shreka, to gdzieś tutaj w planszy na ekranie końcowym powinna właśnie wyświetlić się playlista z wszystkimi moimi filmami dotyczącymi tego uniwersum. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!